Brytyjczycy przez całe lata, kiedy pojawiał się rysopis sprawcy jakiejś kradzieży, jakiejś napaści, czy takiej bójki choćby, o której wspomniałeś, która lata dzisiaj po Twitterze, w Wielkiej Brytanii normą przez lata było, że jeżeli rysopis sprawcy był podawany, to najczęściej był to sprawca pochodzący albo z naszej kultury, nazwijmy to kręgu kulturowego, człowiek po prostu rasy kaukaskiej, czyli biały.
Tak.
Jeżeli nie były podawane szczegóły rysopisu tego człowieka, to Brytyjczycy nauczyli się to czytać tak, jak czytali Orwella. Jeśli nie mówi się o rysopisie sprawcy, wiadomo, że nie szukamy człowieka, który przypomina typowego brytyjskiego kibola, typowego brytyjskiego obywatela. To samo nastąpiło w Niemczech. Ja do dzisiaj jestem w ciężkim szoku, dlaczego Niemcy, mimo tego, co zrobiono po roku dwa tysiące piętnastym, po tej pierwszej fali migracji, pamiętasz sytuację z obmacywankami, gwałtami w Kolonii w czasie Sylwestra, wiele lat później masa przecież przestępstw robionych przez, przez cudzoziemców.
Kilo, kolonia, tak, tak, tak.
Ja jestem w szoku, że mimo tego, że te informacje są zatajane, że są blokowane informacje o tym, jaki faktycznie jest ten udział przestępczości zorganizowanej i przestępczości pospolitej ludzi, którzy pochodzą spoza terenu Niemiec i są spoza naszego kręgu kulturowego europejskiego, że do dzisiaj na przykład w Niemczech działa strona messer incidents kropka de.